Jakie zasady obowiązujące w Twojej szkole są najbardziej absurdalne? W naszej szkole podstawowej zabroniono biegania, był to bezwzględny zakaz. Dotyczył również boiska sportowego. Kolejna absurdalna zasada dotyczyła wykluczenia wszelkich sportów z wykorzystaniem piłek. Dodatkowo, jeśli przyniosło się własną piłkę z domu, była ona konfiskowana i umieszczana w sali gimnastycznej do użytku nauczycieli wychowania fizycznego. Dzieci nie były w stanie zastosować się do tych zakazów i wkrótce dyrekcja zmuszona była je znieść. Ciągła konieczność upominania i karania uczniów przyniosła im więcej pracy niż pożytku. Wracając do zabierania uczniom piłek, ten zakaz został zniesiony w iście spektakularnym stylu. Otóż któregoś razu jeden z uczniów przyniósł do szkoły piłkę z podpisem naprawdę sławnego piłkarza. Oczywiście dyrekcja skonfiskowała jego skarb, gdy tylko wkroczył na teren szkoły. Gdy wyszło to na jaw, matka tego chłopca strasznie się wkurzyła. Nie wydaje się to dziwne. W końcu zostało jej skradzione ponad 2000 złotych. Po wielkiej awanturze szkoła zwróciła im ich własność oraz zaprzestała przywłaszczania piłek uczniów. Któż by pomyślał, że kradzież rzeczy małym dzieciom była złym pomysłem? Ukończyłam bardzo konserwatywną katolicką uczelnię. Mieliśmy dosłownie podręcznik wypełniony zasadami, które musieliśmy znać na pamięć. Wszystkie obostrzenia były bardzo surowo egzekwowane. Dla przykładu, w któryś piątek na kampusie wraz z kilkoma osobami spotkaliśmy się, aby pograć w grę komputerową. Jakież było nasze zdziwienie, gdy władze uczelni uznały to za niedozwolone zgromadzenie. Ukarano nas grzywną, którą doliczono do czesnego za tamten semestr. Jedyną osobą, która nie została ukarana, był syn dyrektora, mimo że również brał udział w naszym spotkaniu. Choć cała ta sytuacja była kuriozalna, to nie było mi do śmiechu, gdy tłumaczyłem rodzicom, że musieli zapłacić więcej za uczelnię. Nasza szkoła zainstalowała system zliczania frekwencji opierający się na odcisku palca. Brzmi to jak dobry pomysł, gdyby nie to, że umknął im jeden dość istotny szczegół. Otóż można było zeskanować swój palec, a potem wyjść ze szkoły jak gdyby nigdy nic. Tym sposobem dało się uniknąć wpisania nieobecności do dziennika i wciąż móc pójść na wagary. Wraz z kolegami zdążyliśmy zaliczyć kilka niezapomnianych wypadów, zanim dyrekcja szkoły zorientowała się, że coś było nie tak, co zresztą zajęło im kilka miesięcy. Pamiętam, jak w pierwszej klasie liceum szkoła borykała się z dość poważnym wandalizmem. Wszystkie łazienki były notorycznie niszczone, wliczając w to rozbite lustra, zatkane toalety i popisane kafelki. Pewnego dnia Rada Nauczycieli stwierdziła, że zdemolowane łazienki będą zamykane jako forma kary lub przestrogi przed ich dewastacją. Cóż, odpuścili sobie ten pomysł po tym, jak pierwszego dnia po wprowadzeniu zmian wszystkie łazienki w szkole zostały zamknięte.
W naszej szkole pewnego razu wprowadzono zakaz korzystania z łazienek po długiej przerwie obiadowej. Powodem był argument, że przecież można z niej skorzystać w trakcie obiadu lub wcześniej. Gdy nastała wśród dzieci moda na tworzenie gadżetów z taśmy naprawczej, również zostało to zabronione. Powód? Mafia używała tej samej taśmy do krępowania ludzi. U nas wyciągnięto z zawiasów wszystkie drzwi w kabinach męskich toalet na 2 miesiące. Była to próba ukarania uczniów za wandalizm. Nie mogliśmy grać na korytarzu w piłkę, nawet taką z pianki. Dozwolona była jedynie gra w frisbee. Spytałem kiedyś dyrektora, jaka to w ogóle różnica, na co odpowiedział sarkastycznie, że piłka jest okrągła, a frisbee płaskie. Jeszcze tego samego roku odszedł do pracy w innej szkole, a kilka lat później został oskarżony o ukrywanie przemocy wobec uczniów przez nauczycieli. Uwaga, to będzie mocne. W szóstej klasie zamieniono nam wszystkie krzesełka w klasach na duże, gumowe piłki gimnastyczne. Powodem było promowanie zdrowej postawy ciała. Dodatkowo ściśle zabronione było odbijanie piłek, co oczywiście było notorycznie łamane. Ze względów bezpieczeństwa zakazano nam wnosić plecaki do klas, ale torebki wciąż były dozwolone. Oczywiście dziewczyny zaczęły nosić je na tyle duże, by służyły im za pełnowymiarowy ekwiwalent. Wkrótce chłopcy podchwycili temat i również zaczęli nosić torebki na zajęcia. Ze względu na wojny chuliganów w okolicy zabronione zostało noszenie jakichkolwiek ubrań czy dodatków w kolorach, z którymi utożsamiały się grupy przestępcze, czyli w niebieskim i czerwonym. Wylądowałam na dywaniku u dyrektora za związanie włosów frotką w materiał we wzór niezapominajek. W naszej szkole zniesiono obowiązek noszenia mundurka, ale wprowadzono za to paski w kolorach sztandaru szkoły z naszym logo. Nie musiały być w widocznym miejscu, ale konieczne było zakładanie ich każdego dnia do szkoły. W każdym razie ktoś życzliwy doniósł dyrekcji, że niektórzy nie noszą pasków. Zostali oni zawieszeni w prawach ucznia przez taką bzdurę. Wśród dzieci z szóstych i siódmych klas wybuchła moda na różowe sznurówki w butach jakoś zupełnie spontanicznie. W odpowiedzi na to zjawisko dyrekcja zabroniła jakichkolwiek kolorowych sznurowadeł, tłumacząc, że chuligani utożsamiają się z konkretnymi barwami, wliczając różowy. Za uczestniczenie w bójce karą było zawieszenie w prawach ucznia. Brzmi to dość rozsądnie, pod warunkiem, że brano pod uwagę kontekst sytuacji. W mojej szkole tak się jednak nie działo. Pewnego razu, gdy szedłem korytarzem, ktoś wypchnął z moich rąk stos książek, a następnie kopnął mnie w twarz, gdy schyliłem się, aby je pozbierać. Jak możecie się domyślać, zostałem za to ukarany zgodnie ze statutem szkoły. Zawieszono mnie w prawach ucznia za to, że ktoś zaatakował mnie, gdy szedłem wzdłuż holu i nikogo nawet nie prowokowałem.
Swego czasu zabroniono uczniom zbierania się w grupy liczące więcej niż 5 osób. Jeśli chciało się pogadać większą ekipą, musieliśmy grupować się w piątki i mówić do siebie na odległość. Podstawówka zabroniła uczniom nosić podobne koszulki. Dyrekcja tłumaczyła swoją decyzję tym, że dokładnie to samo robią chuligani drużyn piłkarskich. Na dodatek zostało to wprowadzone tuż po tym, gdy pewien uczeń chorujący na nowotwór postanowił uszyć i sprzedać jeden wzór koszulek, aby zarobić pieniądze na swoje leczenie. Nauczyciele wprowadzili bezwzględny zakaz przytulania się. Za pierwsze ostrzeżenie otrzymywało się uwagę, za drugie trzeba było zostać po lekcjach, a za trzecim razem zawieszano w prawach ucznia. W naszym liceum każda bójka zaczęła być traktowana na równi, a jej uczestnicy podlegali zawsze tej samej karze, bez względu na to, czy doszło jedynie do przepychanek, czy do poważnej przemocy, kończyło się to naganą i serią wizyt u szkolnego psychologa. Jako że przebieranie w środkach przestało się opłacać, wkrótce bójki z użyciem krzeseł czy kijów baseballowych stały się standardem. Na wątpliwą korzyść tej sytuacji wpływał też fakt, że z tej szkoły prawie w ogóle nie dało się wylecieć. Po jakichś reformach systemowych placówka zostałaby zamknięta, gdyby skreślano z listy uczniów kogokolwiek. Naprawdę nie było niczego, co mogło powstrzymać młodzież przed brutalnością. Na początku roku szkolnego wszyscy dostaliśmy takie brzydkie plany zajęć, w których kilka stron z tyłu wypełnionych było przepustką na korytarz. Było to coś na podobieństwo bloczku obiadowego, z którego wykreślało się po jednym polu za każde wyjście. Jeśli akurat nie miałeś swojego planu lub wykorzystałeś już wszystkie przepustki, o pójściu do łazienki mogłeś jedynie pomarzyć. Oczywiście nie można było kupić nowego bloczku czy pożyczyć jednego od kolegi. Jedyną opcją było zaświadczenie od lekarza o konieczności częstego korzystania z toalety. Ale oczywiście żaden medyk nie wystawi takiego kwitu na rozstrój żołądka spowodowany rarytasami ze szkolnej stołówki. W ósmej klasie zabroniono nam stać w kółeczku w trakcie rozmów na przerwie. Powodem tej dziwnej zasady było to, że potencjalnie coś niewłaściwego mogłoby dziać się w środku tegoż piekielnego okręgu. Od tamtej pory staliśmy po kwadracie, jeśli chcieliśmy pogadać większą grupą. Zabroniono nam pisać w zeszycie czarnym tuszem. Może ktoś mi powie dlaczego? Nam z kolei zakazano siadać w ławce z płcią przeciwną. Nawet na przerwach nie mogliśmy obok siebie przebywać. Dodatkowo szkoła zatrudniła coś w rodzaju ochroniarzy, których zadaniem było pilnować, czy przypadkiem żaden chłopiec nie usiadł koło dziewczyny i na odwrót. Gdy zdarzyło się, że cię nakryli, byłeś wzywany do gabinetu dyrektora, a jeśli się to powtarzało, wzywano rodziców do szkoły.
Buty należy nosić zgodnie z zaleceniami producenta. Tak brzmiał komunikat, który można było zasłyszeć z głośników na korytarzu. Nie mam pojęcia, kto ani w jaki sposób nosił buty nieprawidłowo, ale to zdanie rozbrzmiewało ze szkolnego radia dosyć często. Zakaz przybijania sobie żółwika na wypadek, gdyby komuś omsknęła się ręka i przypadkowo wylądowała na czyjejś żuchwie. Moje liceum zabraniało używania soli i pieprzu na stołówce, argumentując, że było to zbyt niezdrowe. Ta sama szkoła sprzedawała kole i słodycze w automacie na korytarzu. W trakcie zajęć nie mogliśmy nosić odzieży zimowej, kurtek, czapek, rękawiczek, ponieważ były to cechy charakterystyczne dla mafii. Było to małe miasteczko rolnicze na Lubelszczyźnie, więc oczywiście nie było tam żadnej mafii, a dodatkowo zimą było cholernie zimno, nawet w pomieszczeniach. No cóż, najwyraźniej noszenie ciepłych ubrań jest czymś, co robią tylko przestępcy. Chłopcom w naszej szkole nie wolno było mieć długich włosów. Obowiązywała nawet konkretna maksymalna długość, nie przekraczająca szerokości palca u dłoni. Nasza dyrektorka sprawdzała to, przeczesując rękoma ich włosy. Jeśli fryzura była na tyle długa, że wystawała z jej palców, wysyłano ich do salonu naprzeciwko naszej szkoły na strzyżenie. Głupia zasada? Żadnego dotykania ścian. Nasze miasto z pieniędzy podatników odrestaurowało obiekt o wartości historycznej, stosując między innymi farby odpowiednie do epoki. Następnie otworzyli tam planowaną szkołę podstawową i starali się nakłonić dzieci do poszanowania prac renowacyjnych. Tak więc przez kilka lat, zanim nauczyciele się poddali, ławki na korytarzach znajdowały się 10 centymetrów od ściany, a dzieci otrzymywały reprymendę za opieranie się. Karą za opuszczanie lekcji był brak możliwości uczestniczenia w nich. Wolałeś nie przyjść do szkoły? No to teraz przez tydzień nie będziesz mógł tego zrobić. Kolejną głupotą był zakaz noszenia koszulek na krótki rękaw latem. Najwidoczniej łokcie są zbyt seksowną częścią ciała, by pokazywać je w szkole. Chodziłam do szkoły żeńskiej, ale na zabawy karnawałowe obowiązywał nas nakaz przyjścia z partnerem. Należało przyprowadzić chłopca do tańca, albo nie można było uczestniczyć w imprezie. Dodatkowo zakazana była zabawa w grupach z koleżankami, jedynie w parach damsko-męskich. Zakazali nam noszenia czapek, ponieważ mogą one oznaczać przynależność do grupy przestępczej. Jedyną większą grupą chuliganów w naszym regionie byli kibice Śląska Wrocław i z pewnością nie kazali ludziom nosić czapek dla dzieci, aby wyrazić lojalność wobec drużyny. Kilka lat po ukończeniu szkoły wróciłam tam jako opiekunka na wycieczkę szkolną. Robiłam to w ramach przysługi. Dyrektor zobaczył mnie w czapce z drugiego końca boiska i dosłownie przebiegł pół kilometra, żeby mnie dogonić i powiedzieć, żebym zdjęła czapkę. Odpowiedziałam mu, że nie jestem już uczennicą i nie podlegam zasadom ubioru, Na co on powiedział, że albo ją zdejmę, albo opuszczę teren szkoły, albo on zadzwoni na policję. To nie był ostateczny dzień wycieczki, po prostu musiałam się tam pojawić, żeby poznać szczegóły podróży, więc pokazałam mu środkowy palec i zgodnie z zaleceniami udałam się poza obiekt szkolny. Idioci. Na stołówce nie można było mieć żadnych opakowań z logo firmy. Nie można było więc zabrać ze sobą jako przekąski na przykład małej paczki lejsów. Należało przesypać jej zawartość do plastikowego woreczka na kanapki. Na zajęciach nie wolno także spożywać jedzenia ani napojów, wliczając w to picie wody. Już w dorosłości zorientowałem się, że okropne bóle głowy i migreny, na które cierpiałem, gdy byłem nastolatkiem, były spowodowane odwodnieniem wynikającym z zakazu picia wody w ciągu dnia. Jestem tancerką w szkolnej drużynie sportowej i dostałam naganę za niewłaściwy strój, bo miałam na sobie ubranie, które dała mi szkoła na występ. W moim technikum większość toalet była zamknięta na klucz, bo nauczyciele bali się, że uczniowie będą w nich palić fajki. Nie mogliśmy ssać tabletek na ból gardła w szkole podstawowej, bo szkoła bała się, że mogą znajdować się w nich narkotyki. W naszej szkole próbowano zakazać noszenia leginsów przez dziewczyny, jakoby miały one zbytnio eksponować pośladki. W ramach solidarności wiele chłopców zaczęło również ubierać je do szkoły. Niektórzy robili to, bo lubili oglądać tyłki w leginsach, a inni dlatego, że dziewczyny i tak miały już wiele obostrzeń, jeśli chodzi o ubiór. Lokalna telewizja nagrała o tym fenomenie męskiej mody reportaż, co najwyraźniej zawstydziło władze szkoły i zakaz został zniesiony. Uczyłem się w szkole katolickiej. W naszym akademiku na portierni wywieszona była lista zasad, która zajmowała pół ściany. Zawierała takie kwiatki jak pozostawanie co wieczór w swoim pokoju na przymusową naukę, trzymanie ręczników prosto na wieszaku i ścielenie łóżka codziennie do 9 rano, łącznie z weekendami. Jeśli więc chciałeś pospać trochę dłużej w sobotni poranek, powinieneś wstać, pościelić łóżko, a następnie ponownie się położyć.